Dzień dobry, witam serdecznie na pomeczowej konferencji.
Dzień dobry.
Elana Toruń zremisowała z Jarotą Jarocin 0-0. Moimi Państwa gośćmi są trener Jaroty pan Czesław Owczarek, piłkarz Jaroty pan Damian Nawrocik oraz trener Elany Mariusz Bekas i Tomasz Grudzień. Zacznijmy może od trenera gości. Panie trenerze, ciężko było dzisiaj obu drużynom chyba strzelić tego gola. Chociaż tak z perspektywy całego meczu można powiedzieć, że ta Elana była bliska strzelenia bramki.
Tak, w ostatnich 5 minutach, kiedy graliśmy w dziesiątkę, tak rzeczywiście to się stało, a takie sytuacje jak Elana i Jarota, tam gdzieś piłka lądująca za poprzeczką na tym postach fragmentach gry, również takie sytuacje mieliśmy. Mówię, no to przewaga tutaj Elany wzrostowa, zwłaszcza graliśmy w dziesiątkę, była widoczna i to się na pewno mogło zemścić, ale się nie zemściło. No, staraliśmy się zwłaszcza tu w końcówce, wprowadzając tych niższych zawodników, bardziej zagrać dołem, szukać strzału, bo z tym mieliśmy problem, ale na pewno z tego remisu się oczywiście cieszymy i myślę, że na to zasłużyliśmy. Pomimo, że tam mówię, ostatnie te 5 minut tak wyglądało, jak wyglądało. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Panie trenerze, w drużynie dosyt?
Chciałbym przede wszystkim podziękować kibicom tutaj za doping, bo ostatnimi czasy troszeczkę go brakowało. A tutaj nas mocno podnieśli. Oczywiście, że jest niedosyt, bo były sytuacje ku temu, żeby wygrać, w szczególności to na początku spotkania. Słupek, poprzeczka, ale drużyna z Jarocina też miała swoje szanse i ten wynik z przekroju całego spotkania cały czas był zbliżony i mogła, jak i Elana, tak i Jarota mogła ten mecz przechylić na swoją szalę, więc szanujemy punkt, który zdobyliśmy, ale oczywiście czujemy niedosyt, bo chcieliśmy zdobyć 3.
Dziękuję bardzo. Panie Damianie, można powiedzieć, że to ciężki był mecz dla waszej drużyny?
No na pewno ciężko, jak tutaj trener tutaj wspomniał, Elana miała plus w postaci wysokich zawodników, także górne piłki było nam ciężko bardzo wygrać, staraliśmy się raczej grać kombinacyjnie dołem. No mówię, no jest to bardzo trudny teren, Elana jest bardzo wymagającym przeciwnikiem, także mówię, no sytuacje były po obu stronach i z tego co mogę ocenić, to jedna bramka zdecydowałaby o wygranej którejś z nas.
Dziękuję bardzo. Poczekamy tutaj na Tomek. Czemu taka nieskuteczność rażąca? Tyle sytuacji, mogliśmy z trzy bramki co najmniej strzelić.
No tak, faktycznie cały czas pracujemy nad tym na treningach. Dzisiaj zabrakło nam troszkę tej skuteczności. Była walka, było widowisko. Myślę, że się kibicom to podobało. Też serdecznie chciałem podziękować w imieniu drużyny, że tak licznie przybyli i nas dopingują. No, widowisko było, ale jak mówię, zabrakło goli, zabrakło ich przede wszystkim dla nas. Mieliśmy ku temu sytuację, jest niedosyt, no ale trzeba już iść do przodu i pracować nad tym na treningach i mieć nadzieję, że i w następnych meczach będzie lepiej.
Dziękuję bardzo. Proszę pytania od Państwa.
Dziękuję.